Dzień dobry. I tak, chciałbym wam bardzo podziękować za 10 subskrypcji. Może to być śmiesznie brzmieć, ale nie inaczej. No trochę filmów zrobiłem, no i coś osiągnąłem. I tak, nowy mikrofon, przez którego mnie możecie teraz słychać. I tak, nowy mikrofon jest, ale nadal problemy z dźwiękiem też pozostały. Próbuję sobie je naprawić, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więc na pewno już jest trochę lepszy dźwięk, nie ma takiego odbijania się dźwięku od ścian. Tak to teraz wygląda. Jeśli macie jakieś propozycje gier, czegokolwiek, co chcielibyście, żebym nagrał, to wszystko piszcie, będzie dobrze. Dziękuję jeszcze raz. Żegnam.